Pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu został odsunięty. A skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy wobec tego były bezradne, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, jak wam mówił, będąc jeszcze w Galilei. Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzeszników i ukrzyżowany, lecz trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy przypomniały sobie jego słowa i wróciły do grobu. Oznajmiły to wszystko jedenastu i wszystkim pozostałym. A były to Maria Magdalena, Joanna i Maria, matka Jakuba, i inne z nimi, opowiadały to apostołom. Lecz słowa te wydały im się czcio, czczą gadaniną i nie dali im wiary. Jednakże Piotr wybrał się i pobiegł do grobu. Schyliwszy się, ujrzał same tylko płótna i wrócił do siebie, dziwiąc się temu, co się stało. Oto słowo Pańskie. Pamiętam, jak kiedyś organizowałem w Krakowie rekolekcje jazzowe. I na tych rekolekcjach między innymi grał już świętej pamięci pan Janusz Muniak, można by powiedzieć krótko, pierwszy saksofon Rzeczpospolitej. Ale lubił grać z młodymi muzykami, więc wtedy zagrał w trio z Pawłem Kaczmarczykiem, który miał siedemnaście lat, i z Maciejem Adamczakiem, który miał chyba dziewiętnaście lat. Pamiętam, jak po tych rekolekcjach poszliśmy na kolację i tak sobie siedzimy i pan Janusz mówi: ojcze, To niedobrze, że ci młodzi tak dobrze grają. To niedobrze. Mówię, dlaczego, panie Januszu? No widzi ojciec. Jak ja zaczynałem, to jak wychodziła jakaś płyta na zachodzie, to nim ja ją kupiłem, to potem płynęła do mnie dwa, trzy, czasami więcej tygodni. Ja cały czas na nią czekałem. Później, jak ją dostałem, a kupowałem od razu dwie, bo tak słuchałem na okrągło, że jedna się szybko zdzierała, to po kolejnych kilku tygodniach umiałem wszystko to grać. I dopiero wtedy szliśmy gdzieś do klubu i graliśmy te nowe utwory, które wyszły na zachodzie już dużo, dużo wcześniej. A teraz ci młodzi, wychodzi płyta, oni robią klik, klik, już ją mają na swoim komputerze. Mało, że mają te dźwięki, to już mają tabulatury, nuty, a nawet propozycje improwizacji do tej płyty. Już on nie dożył sztucznej inteligencji. Mówi, to niedobrze, że ci młodzi tak dobrze grają. Bo kiedy mają żyć, jeżeli wszystko mają od razu? Ale potem rozmawiałem z tymi młodymi. A młodzi mówią, my wiemy, że tak jest. My wiemy, że mamy dostępną natychmiast tą muzykę. Ale żebyśmy ją grali prawdziwie, żebyśmy grali o życiu, to my musimy najpierw wszystkie te dźwięki jakoś wziąć w siebie. Przez te kolejne tygodnie, mimo tych różnych naporów, że musi wszystko być szybciej niż kiedyś było, musimy je jakoś przeżyć, jakoś ich doświadczyć. I żeby pójść i zagrać koncert, potrzebujemy mniej więcej tyle czasu, co pan Janusz potrzebował. Wydało mi się to bardzo mądre. I opowiadam o tym dlatego, że wydaje mi się to też mądre w naszej sytuacji. Można zrobić taki instant, taki skrót, jak dzisiaj na Wigilii Paschalnej. Nawet jak nam się wydaje, że to długo trwa.
To żeby dobrze i dogłębnie przeżyć to, co się stało przy stworzeniu świata, to, co potem Izrael musiał przeżywać w Egipcie, jak to było z tym wyjściem z Egiptu, jak wędrowali po pustyni, żeby doświadczyć tego, czego doświadczał Abraham, kolejni ojcowie Izaak, Jakub, żeby doświadczać tego, o czym nam piszą prorocy. Czy to się da przeżyć w jedną Wigilię Paschalną? Może ktoś powie, ale to już moja nie pierwsza Wigilia Paschalna. Może ktoś powie w kółko to samo. Ale tak naprawdę cały czas, jeśli o coś chodzi, to chodzi o życie. Czy z tego, co słucham, co poznaję, tak jak ci jazzmeni poznają dźwięki, my poznajemy te słowa, czy z tego jest już życie, które możemy przekazywać, żeby inni też chcieli tak żyć, żeby chcieli to samo, czy po prostu o tym samym z nami grać, żebyśmy, żeby chcieli z nami tworzyć wspólnotę, żebyśmy mieli wszyscy w tym współudział. Jednocześnie też z całą świadomością, bo jak uczciwie czytamy to słowo, to ze świadomością, że nie jesteśmy doskonali. To ze świadomością tego, że nie robimy to dobrze. Bo jak mówią muzyki, żeby grać dobrze, najpierw trzeba grać źle. Że trzeba trochę pofałszować, nim się nauczysz dobrze grać i dobrze żyć. A my byśmy chcieli bez fałszu. Tak sobie przypominam taki dźwięk, który zagrał ojciec Jacek na Drodze Krzyżowej. Jak powiedział <clears throat> przy jednym z upadków, że nie po to się upada, żeby leżeć. A ja sam widzę po sobie, ale myślę, że wielu ze mną się może utożsamić, że czasami jak padamy, to po to, żeby leżeć, bo się nam nie chce wstać i pójść dalej. Czy tak jak zagrał dźwięk ojciec Paweł wczoraj o ogołoceniu, Jeżeli byśmy chcieli być kimś, a nikt z nas nie chciałby być nikim. I tak uciekamy od tego ogołocenia i od tego bycia nikim, chociaż często uciekamy donikąd. A mi przychodzi do głowy też w kontekście tego dzisiejszego słowa, że można sobie nie radzić. Pamiętam taki wywiad z jedną panią, która miała chyba ośmioro dzieci, była organistką i malarką i jeszcze pomagała ubogim w swojej parafii, pewnie jeszcze inne rzeczy robiła. Ta dziennikarka ją spytała, jak pani sobie z tym wszystkim radzi? A ona powiedziała, nie radzę sobie. Że można sobie nie radzić. I to jest o tym, bo jak słuchamy tego wszystkiego wokół krzyża, co się dzieje, to sobie nikt nie poradzi. To dlaczego niby my mielibyśmy sobie poradzić? Albo może to radzenie sobie polega na zupełnie czymś innym, niż my myślimy. Bo tak jak słyszeliśmy też dzisiaj u proroka Izajasza, moje myśli nie są waszymi myślami, ani moje drogi nie są waszymi drogami. Jak niebo góruje nad ziemią, tak moje myśli nad waszymi myślami i moje drogi nad waszymi drogami. I tu sobie przypominam takie jedno przedpołudnie sprzed kilku lat, kiedy dostałem cztery telefony. Pierwszy telefon. Ojcze, występuję z kościoła. Mam dość tej instytucji. Nie będę tu ani dnia dłużej. Dzwonię, żebyś wiedział. Drugi telefon. Ojcze, przez kilkanaście lat się błąkałam, to tu, to tam, szukałam szczęścia. Dziś wiem, że w kościele znajdę wszystko to, czego szukam. Wracam do kościoła, dzwonię, żebyś wiedział. Następny telefon. Ojcze, występuję z zakonu. To nie jest instytucja na te czasy, ja się do tego kompletnie nie nadaję. Dzwonię, żebyś wiedział. Następny, czwarty telefon. Ojcze, wracam do zakonu.
Po czwartym telefonie już odłożyłem tele, telefon i poszedłem do kaplicy, taki bezradny, i mówię: Panie Jezu, co ja w ogóle mam o tym myśleć? I słyszę w sercu: nie myśl, że jesteś lepszy od miłosiernego Ojca. Mój pierwszy odruch oczywiście taki: ja? Ja nigdy nie pomyślałbym nawet, że mogę być lepszy od miłosiernego Ojca. Ale z drugiej strony milczenie. Kiedyś od jednego rabina usłyszałem, że rabin jak nie mówi, to dwa razy mówi. Więc jak milczenie, to jeszcze raz zobaczyłem w serduszko, czy czasami nie uważam się za lepszego od miłosiernego Ojca. I szybko zobaczyłem, że ja bym trochę lepiej ten świat wymyślił, że i siebie bym lepiej wymyślił, że w lustro patrzę, tu bym poprawił i tu też bym poprawił. I patrzę na swoją historię i tu bym poprawił i tam bym poprawił. Innym, którzy żyją obok mnie, też bym doradził lepiej. No to co myślisz, że jesteś gorszy, czy że jesteś lepszy od miłosiernego Ojca? No i zobaczyłem, że myślę, że jestem lepszy. Że ja bym to lepiej wszystko wymyślił i zrobił. Nie myśl, że jesteś lepszy od miłosiernego Ojca. No to mówię, no to co mam robić? I odpowiedź prosta. To, co widzisz u Niego, co robi. Jak ci dzieci odchodzą i nie chcą być tu, gdzie jesteś ty, nie chcą być w twoim domu, nie, nie chcą być w kościele, nie chcą uczestniczyć w tym, w czym ty uczestniczysz. Błogosław, daj co potrzeba, pozwól odejść. Jak wracają, wybiegaj naprzeciw, ubieraj najlepsze szaty, przyjmuj, wyprawiaj ucztę. Jak nie chcą rozmawiać, wychodź, rozmawiaj, tłumacz. I tylko jeden dodatek był. I ciesz się, że jeszcze wiedzą, gdzie jest dom, że jeszcze dzwonią.
Może to niezbyt radosna konkluzja, ale może właśnie o to chodzi. Żeby uznać to, co jest takim, jakim jest, przeglądać się w Ewangelii, a jednocześnie, żeby nad tym wszystkim, co widzimy, brzmiał ten głos, który dzisiaj słyszymy w Ewangelii, z czym przychodzą aniołowie i mówią: nie bójcie się, to ja jestem i to wystarczy. Jeżeli mnie macie, to wszystko macie. Jakby nie wyglądało wasze życie. Po to się tu gromadzimy, po to słuchamy tych słów, po to słuchamy tych dźwięków, żebyśmy żyli i żebyśmy to życie przekazywali innym. Nie moje życie, to niby lepsze, tylko Jego życie, takie, jakie ono jest. I z krzyżem, i ze zmartwychwstaniem, i z tym, że otrzymujemy Ducha Świętego i że Ojciec czeka na nas w swoim domu i dla każdego z nas ma tam miejsce, bo kocha każdego bez wyjątku. I to jest najlepsza nowina. Ona ma moc zbawić, bo nie ma nic większego od miłości.